Nazywam się Rob Dyrdek, a towarzyszą mi jak zwykle Still Obrini Channel West Coast. Jesteście tak podobnie ubrani, że ledwo was rozróżniam. Naszym dzisiejszym gościem jest wielokrotnie nagradzany platyną artysta i producent Sage The Gemini. Opowiedz o swoim przeboju gas pedal. Tak wyszło. Kiedy siedzisz w studiu i zastanawiasz się, jak rozwinąć swój niebywały poetycki geniusz, co mówisz do mikrofonu? Gas pedal. Poczułem się jak na koncercie. Nawet obniżył głos. Kiedy pisałem słowa i układałem metafory, myślałem sobie, że nikt tego nie będzie słuchał. A potem włączyłem radio, a tam jakaś idiotyczna muzyka. Znam ten ból. Tak napisałem piosenkę How the Hell did you get on a radio? I puścili ją w radio. Tak to działa. Twojemu przebojowi dedykujemy kategorię przegazowanie. Gaz do dechy. ten facet, że mocno macha. Na piasku ląduje się jak na poduszce. Nie ma to jak dać po garach w salonie. Nie mógł poćwiczyć na zewnątrz. Nie mógł, bo jak widać, jest rajdowcem halowym. Będzie dobrze. I jednak nie. Ładnie wyszło. Każde lądowanie na czterech kołach jest udane. Więcej gazu i gleba. Czy to jakiś sport? Słyszeliście dziewczyny? A facet nie żyje. Na pełnym gazie. Wiecie co? Spadłem z tego.